Sokolik. Najmłodszy żołnierz Ponurego, najmłodszy żołnierz Robota. Przyszedł tutaj do lasu w 43 roku na początku lipca, taki mały smarkacz, biedny, strasznie zabiedzony. No i zaczął swoją wojaczkę. Dostał karabin, karabin większy od ciebie, Sokoliku. No i wyrósł, jest już dorosły i ma wnuki dzisiaj Sokolik.
To był nasz zapiewajło taki z naszego plutonu. Śpiewał tą zawsze piosenkę duli, duli, ruli, duli, duli, ra. Nie taka to straszna jest ze śmiercią gra. Mnie to bardzo utkwiło. Te 40 kilka lat ja sobie tą piosenkę nucę. I na tle tej piosenki ułożyłem wiersz. Nieudolny, ale tak jak odczuwałem, jak umiałem.
Powiedz go głośno.
Tak. Tamte lata już dawno minęły. Zapomnienia zasnuła je mgła. Wiele w życiu zaznałem przyjaźni, skosztowałem goryczy i zła. I choć życie, życie wszechmogące jak fizilier w ataku do przodu wciąż gna, ja o was nie zapomnę. Wciąż śpiewam piosenkę, że nie taka to straszna ze śmiercią jest gra. I znów żołnierzem jestem. Mam w ręku karabin, pas ciężki od ładowni uciska mi biodra i tą naszą piosenkę, tak często śpiewaną, wichrzysko przyjaciel szumi mi na jodłach, a koleżka Słowiczek srebrem pieśń tą tka. Duli, duli, ruli, duli, duli, ra. Nie taka to straszna jest ze śmiercią gra. Duli, duli, ruli, duli, duli, ra. Nie taka to straszna jest ze śmiercią gra. Jest Jasiek i Stasiek, Alan, Katylina, Gryf, Szczerba, Jabłonka i Wilk, Krakowiak i Jacek, Leśnik i Grażyna, Robot nasz komendant, jest Lin, jest Dalski nasz doktor w kożuszku tym swoim i Czajek ten drużynowy. A tam ruski Arkadii na pniu ściętym siedzi, z EKM oliwi stalowy. Rosa na metalu perli się jak łza, rozmowy, śmiech słychać rubaszny, a wicher cichutko wciąż na jodłach gra naszą ulubioną. Duli, duli ra. Każda pieśń się kończy i ta się skończyła. Wygasa też każde ognisko. Was nie ma. Sam jestem. I pusto wokoło. Was nie ma. Byliście tak blisko.
Duli, duli, ruli, duli, duli, ra. Nie taka to straszna jest ze śmiercią gra. Duli, duli, ruli, duli, duli, ra. Nie taka to straszna jest ze śmiercią gra.